You were always on the run when I found you. You were mine, but not for long. Did I drown you? You were fine to let me go. Like that, you went out of my life, and I went back to silence. You would have flown into the sun if I let you. Now it's starting to make sense. You were meant to. You were fine to let me go. Like that, you went out of my life, and I went back to silence. We started, but then you were gone, gone, gone. I fought it, but I had no chance to cling on.
No hejka, na moim kanale. Witam Was serdecznie, bo jak żeby inaczej. Jest tak gorąco, jest tak gorąco, że nie chce mi się robić nic. Absolutnie nic. A oprócz tego, że oczywiście żyjąc na dwa domy, uskuteczniam tak zwane zaprawy.
We don't know. About to see the world in action, what we can be. Life with no distractions, we'll get away. This is what we waited for. Take my hand, we'll make it somehow. We can't miss out.
I'm done living life with the lights out, die with my own doubt. Be free with me. Be free, be free with me. Not looking back, eyes on the freeway, Bonnie and Clyde, that classic cliche. We're on the run. This is what we waited for. Oh yeah. Take my hand, make it somehow.
Cacy amu.
We can't miss out.
Wiem, u was się mówi gdzieś tam, gdzie indziej przetwory, u mnie w domu zawsze mówiło się zaprawy, a zaprawy to są, no, wekowanie, rozumiecie? <laughs> No i tak sobie jeżdżę na te dwa domy i tak sobie zaprawiam to ogórki, to pomidory i tak ciągle na zmianę, a to leczo, a to... O, tylko ciągle coś, ciągle coś. No i mam paznokcie jak La Putita, wiem, wiem, ale spokojnie, <laughs> to tylko tymczasowe. Na wakacje, jak te, wiecie, małe dziewczynki, jak tak chcą sobie na przykład coś zmienić na wakacje i farbują sobie włosy na zielono, niebiesko albo robią kolorowe warkoczyki. Tak ja zapragnęłam mieć długie, czerwone paznokcie. No kto mi zabroni? No, <laughs> nie, że mam lenia, bo to nie tak, tylko że jest tak gorąco, że w sumie w domu nic nie robię. Czekam na chłodniejsze dni po prostu i tyle. I tak nie wiem, czy ten plan z tą sypialnią tam, że do końca września zdążę i że mi wypali. <laughs> Chyba czuję lekki oddech na plecach niepowodzenia, ale no trudno. Co ja chciałam? Ja chciałam dzisiaj taki dosyć ciężki temat poruszyć odnośnie hejtu. Tak, hejtu. W sumie nie chciałam nigdy o tym rozmawiać, nigdy nie chciałam na kanale poruszać tego tematu, nigdy nie chciałam poświęcać tym kilku procentom w sumie czasu, bo szkoda, ale i stwierdziłam, że może to i faktycznie ciekawy temat, żeby to poruszyć. Odnośnie tego, jak ja sobie radzę na przykład z hejtem i w ogóle, czy taki hejt mam i tak dalej. No pewnie, że mam, każdy ma. Jak ja sobie radzę z hejtem? Muszę przyznać, że na początku tak se w sumie radziłam, bo nie potrafiłam zrozumieć pewnych rzeczy. I wiadomo, że nie jestem naiwna i wiadomo, że nie jestem głupia, żeby myśleć, że wystawiając się na wizerunek w internecie, że uniknę tego hejtu i w ogóle czego ja się spodziewałam. I znaczy hejtu, jakby no... <laughs> Właśnie to jest ta cienka granica pomiędzy tym, jak ktoś zwraca mi ładnie uwagę, że na przykład Kasiu, coś tam zastanów się, bo coś tam, coś tam, coś tam. To jest zupełnie coś innego i jakby zawsze podziękuję takiej osobie, zastanowię się, zwrócę uwagę faktycznie, może, a może i faktycznie. A co innego, jak ciągle ktoś tam no, obrzuca mnie błotem. I w zasadzie mam to głęboko w dupie, ale czasami tak się uzbiera, uzbiera, uzbiera i tak, no, tak zostanie na tym skraweczku, rozumiecie, i tam głębiej w tą dupę nie chce wejść. <laughs> I jest tak zwany ból dupy mój, bo te kilka osób potrafi tak wyprowadzić z równowagi, tak zniechęcić do działania, że są takie kryzysy. Faktycznie są takie kryzysy, nie ukrywam, co ja tam będę, no wiadomo, że no, ja jestem tylko człowiekiem przecież i oczywiście, że mam świadomość tego, bo jestem rozmaszysta dzisiaj. <laughs> Oczywiście, że jak zakładałam kanał, no to rozważałam wszystkie aspekty tego, że jakiś tam skrawek życia swojego będę pokazywać i że zawsze się znajdzie osoba, która będzie jeszcze bardziej ciekawa i będzie zadawała niewygodne pytania i będzie na przykład hejtowała mnie za coś, bo nie będę żyła według jakiegoś standardu, jakiegoś schematu, jak powinnam, czyli po prostu tak jak większość, powiedzmy, ludzi i nie sprostam tym wymaganiom, no i wyleje się jakiś tam hejt. No i tak faktycznie w związku z tymi rzeczami najwięcej jest. Także tak pół na pół sobie radzę z tym hejtem. Raz jest lepiej, raz jest gorzej. Natomiast jeżeli ktoś kogoś obrzuca gównem, no to nie ma różnicy pomiędzy realnym życiem a internetem, bo przecież, nie wiem, idziesz w realnym życiu i przechodzisz obok sąsiada, nasrasz mu na wycieraczkę i spodziewasz się, że ta osoba jeszcze ci podziękuje i zaprosi cię na kawę? No chyba nie. <laughs> Także wiecie, to taka jest cienka różnica i niektórzy myślą, że zwyczajnie mogą więcej, natomiast tak nie jest. To jest chyba jeden i ostatni raz tak naprawdę, gdzie tutaj na kanale będę o tym mówić, bo nie będę się zwracać do tych kilku procent po prostu ludzi, którzy i tak nie zrozumieją mojego kontentu, mojego postrzegania rzeczywistości, tego, że przekazuję czasami swoją wizję w taki, a nie inny sposób. Ja wiem, że życie tak nie wygląda, że hasam boso po łąkach mojego sąsiada jest cudownie i ach, i w ogóle, i tak dalej, i tak dalej. Żygam tęczą, nie? A rzeczywistość wygląda inaczej. Oczywiście, ale to jest jakaś kreacja, to jest moja kreacja, tak jak, nie wiem, malowanie obrazu, jakaś fotografia, gdzie modelki przecież na co dzień tak nie wyglądają chodząc po ulicy, tylko przyjmują jakąś pozę, ubierają się jakoś ładniej, wciągają, nie wiem, brzuch, pomalują się i tak dalej, bo to jest taki, tak to wygląda, to jest poza, którą się przybiera po to, żeby to wyglądało ładniej, żeby w jakiś sposób trafić i ja trafiam do mojej widowni, której się to podoba i ja ją tak zbieram, natomiast ta cała reszta, której się to nie podoba, która jakby nie rozumie tego, co ja robię, ma inną wrażliwość zwyczajnie i idzie na inne kanały. I tyle. Ja uważam i tak, że mam tutaj szalenie, ale to szalenie inteligentną widownię A cała reszta, <laughs> która milczy w ukryciu, chociaż może nie za bardzo mnie lubi na przykład, ale i tak wchodzi i ogląda, bo wkurza Michala będą oglądać, to jakby dziękuję za to, że nie zwracacie mi uwagi i że nie hejtujecie tak, nie wiem, masowo na przykład. Także to jest fajne. Bo my w naturze ludzie mamy takie, no mamy to, że obgadujemy innych, gdzieś tam, no jesteśmy czasami złośliwi, wkurzają nas, jak, nie wiem, myśli ktoś inaczej albo mamy inne spojrzenie na świat. I oczywiście, że nie należę do wyjątków, bo też mi się zdarza i też przecież siedzę przed telewizorem czasami i sobie myślę, no kurwa, no co za pajac, nie? Co on będzie mi tu gadał? <laughs> Natomiast rezygnuję po prostu, nie wiem, z oglądania pewnie takiego kanału. A czasami faktycznie przyznaję się, wkurza mnie, ale i tak wchodzę i oglądam, bo jestem ciekawa, <laughs> bo jest na tyle interesującą osobą, że i tak będę wchodzić i oglądać. Natomiast nigdy nie skomentowałabym takiej osobie, nie obraziłabym jej. Bo dlaczego? Ja sobie zawsze wyobrażam, jakkolwiek ta osoba by nie była, jakkolwiek by się nie zachowywała. I oczywiście, że nie możemy dawać przyzwolenia ogólnospołecznego na jakąś głupotę, na jakąś krzywdę i tak dalej, i tak dalej. Ale jeżeli to jest jakieś takie nieszkodliwe i ta osoba po prostu taka jest, takie ma jakieś tam zachowanie i tak dalej, no to nie napisałabym jej, nie obrażałabym jej, bo ja sobie zawsze wyobrażam, że taka osoba ma osobę bliską, męża, żonę, dzieci, ogląda to, nie wiem, mama, tata, jakby mój tata na przykład, nie wiem, poczytał komentarze i gdzieś tam zobaczył, że jego, wiecie, córeczkę tatusia <laughs> ktoś tam obraża albo, nie wiem, no, u mnie na kanale naprawdę rzadko się to zdarza. <laughs> Tutaj jest też ciekawa historia. A będzie długi odcinek gadany, przegadany, sorry. Ale <laughs> na początku, jak jeden z pierwszych takich odcinków tam, jak zaczął się remont i w ogóle, ja taka zadowolona tam w tym odcinku, siadam na kanapie tak przed domem, tą wyrzuconą kanapę, siadam i sobie myślę, jej, jak fajnie, jaką ja mam tu fajną społeczność, bo tak jest, żeby nie było. <laughs> I że nie mam żadnych negatywnych komentarzy. No i tam po tym odcinku jakaś tam pani, chyba Krysia, już nie pamiętam, może Marysia, Krysia, coś w ten deseń. Ona już się tak zdenerwowała, jak to usłyszała, już tam podejrzewam, jak ona <laughs> oglądała ten mój kanał i z odcinka na odcinek, Boże, co za naiwniaczka, co za marzycielka, co za, co za, co za. I ja jeszcze później na koniec tego odcinka mówię, że ja nie mam negatywnych komentarzy, taka naiwna w tym swoim szczęściu, że wszyscy mnie lubią. <laughs> I pani Krysia, pani Krystyna nie wytrzymała. <laughs> Jak mi pocisnęła w tym komentarzu. Ty głupia dziewucho naiwna, myślisz, że jak ci nie komentują, to i tam wiecie, litania, co ja tam robię źle i w ogóle kim to ja jestem i najgorzej. No pani Krysia po prostu nie wytrzymała. <laughs> Ona nie wytrzymała tego napięcia. <laughs> Także pani Krysiu, ja pani z całego serduszka dziękuję za takie otworzenie mi oczu mojego naiwnego spostrzegania świata. <laughs> Ach, do dzisiaj mnie to bawi, naprawdę. Często nawet to gdzieś opowiadam. <laughs> Ojeja. Słuchajcie, no świat jest tak, tak różny. My ludzie jesteśmy tak różni. Na szczęście mamy to prawo wyboru, żeby czegoś oglądać czy nie oglądać. Możemy odkliknąć i kliknąć i później z powrotem kliknąć. Obojętnie w zasadzie. Natomiast jeżeli ja bym mogła tym przekazem pomóc tym kilku procentom, którzy nie tylko u mnie na kanale, ale gdzieś tam w ogóle wszędzie tam wylewają swoje jakieś takie, nie wiem, bóle dupska, to zwyczajnie się zastanówcie, bo oczywiście nie mówię tu o krytyce, pamiętajcie, tylko chodzi mi o takim obrażaniu danej osoby. To jeżeli ja pomogę tym kilku procentom, żeby następny raz się tam zastanowiły i jednak nie napisały komuś, nie obrażały kogoś, no to myślę, że taki odcinek faktycznie wpadnie. Nie wiem do końca, czy na pewno to opublikuję, nie mam pojęcia, bo no, koteczku, mój koteczku, no on idzie za mną, no zobaczcie, no. Zgubiłeś mnie, tak? On się zaniepokoił, słuchajcie, że mnie nie ma przy domku. Pako został, a ten kotek idzie za mną. Chodź tu, moja myszko, tak. <laughs> Koteczek, tak. Nie chcesz na opka? Kotki nie lubią, nie? Wtrzepał się. Ble, ble, zostaw mnie. Nie zostałam kocią mamą. Dobrze, no co to. Dziękuję wam bardzo za ten krótki wywód. Nie wiem, może komuś tam pomogłam. Nie mam pojęcia. Może komuś się przydadzą te moje wypociny. A mi się chce pić. No dobrze, to już nie będę przedłużała. Na dzisiaj to koniec oczywiście. Dziękuję wam bardzo za oglądanie. Za oglądanie do końca. No i mam nadzieję oczywiście, że wam taki odcinek przegadany też się podobał. A co tam? Możecie oczywiście coś napisać w komentarzach, jak wy to postrzegacie. Czy się ze mną zgadzacie, czy nie. I tyle.
Be free with me. Be free. Be free with me. Be free.